Dzień dobry, witamy wszystkich Państwa bardzo, bardzo serdecznie na koncercie bardzo szczególnym.
Miło nam niezmiernie witać Państwa w tym popołudniowe, niedzielne chwile, ażebyście razem mogli z nami spotkać się i doznać niezapomnianych, mam nadzieję, wrażeń. Tak na marginesie spoglądałem na zdjęcia prezentowane na monitorach i część z Państwa tutaj rozpoznałem. Powiem Państwu, że nic się nie zmieniliście.
A ja sobie przypomniałam, proszę Państwa, że Bożenę, która wiadomo jest naszą szefową dzisiaj tutaj, poznałam bardzo, bardzo dawno temu w, Ostrołęce, w Wojewódzkim Domu Kultury, kiedy powstała grupa Voice i ona wymyśliła taki festiwal piosenki. Ja wtedy pracowaliśmy w Oczku na Skarpie, mia-, y, funkcjonowała grupa wokalno-instrumentalna. Ja się tak ucieszyłam, że jest taki festiwal. Wysłałam swoje dzieciaki i niechcący nasz syn Rafał Kowalewski wygrał, śpiewając Cichosze. I tak poznałam właśnie Bożenkę, której ko-, y, y, konsekwencją tego festiwalu były warsztaty. I tak się zaczęło też nasze śpiewanie wokalne w Ostrołęce, dzięki takim ludziom, między innymi jak ona właśnie.
Tak, ludzi z pasją. Ludzi z pasją zawsze potrzeba. Ludzie z pasją nigdy się nie nudzą, co na pewno Państwo zdążyliście zauważyć, że oni się nie mają czasu nudzić, kochani Państwo. Mili Państwo, bardzo serdecznie Was witamy, witamy serdecznie, szczególnie witam Panią Wiceprezydent Annę Gosłowską. A do tego jeszcze pana Mariusza Popielacza, dyrektora Delegatury Urzędu Marszałkowskiego i od razu przy tej okazji zapraszam pana Marszałka do nas na scenę.
Bo proszę Państwa, mamy taką niespodziankę. Myślę, że bardzo miłą, zanim oddamy głos głównym dzisiaj wykonawcom. Zapraszam tutaj do siebie Bożenę. Pani Bożena Harasimowicz-Pędza i oczywiście Ostrołęcki Chór Kameralny. Ale zanim zaczną śpiewać,
Szanowni Państwo, z okazji tego pięknego jubileuszu marszałek województwa mazowieckiego pan Adam Struzik postanowił uhonorować chór medalem pamiątkowym Promazowia. Medal został przyznany za zasługi na rzecz kultury w województwie mazowieckim, ale medal został przyznany także indywidualnie pani Bożenie Harasimowicz-Pędza, która Pozwólcie Państwo, że zanim dokonamy wręczenia tych wyróżnień, medali pamiątkowych, przeczytam kilka słów, które pan marszałek zaadresował do pani Bożeny, do chóru. Pani Bożena Harasimowicz-Pędza, dyrygent Ostrołęckiego Chóru Kameralnego. Drodzy chórzyści, serdecznie dziękuję za zaproszenie na koncert jubileuszowy Rzeka Marzeń z okazji dwudziestopięciolecia Ostrołęckiego Chóru Kameralnego. Dzisiejsza uroczystość jest doskonałą okazją do przypomnienia wieloletniej historii zespołu, zaprezentowania jego licznych osiągnięć i bogatego dorobku oraz upamiętnienia osób, które przyczyniły się do jego rozwoju. Cieszę się, że przy tak wyjątkowej okazji mogę wyróżnić chór kameralny oraz dyrygenta zespołu, panią Bożenę Harasimowicz-Pędzę, medalem pamiątkowym Promazowia za, za całokształt działalności oraz wybitne zasługi na rzecz naszego zasługi dla naszego regionu. Życzę Państwu kolejnych lat owocnej pracy na rzecz popularyzowania muzyki chóralnej na Mazowszu, a także niegasnącego zapału do śpiewania i ciągłego wzbogacania warsztatu artystycznego. Pozdrawiam wszystkich uczestników uroczystości jubileuszowej. Wierzę, że dzisiejszy wieczór dostarczy Państwu wielu niezapomnianych przeżyć i wyróżnień.
Jak to miło, proszę Państwa. Brawa ogromne, Ostrołęcki Chór Kameralny i pani Bożena Harasimowicz-Pędza. No to cóż, proszę Państwa, my już znikamy.